Anna Dąbrowska, dzień dobry.
Dzień dobry. To będzie kolejna debata przedwyborcza, dziś poświęcona problemom systemu ochrony zdrowia. W studio goście Tomasz Sommer, partia Korwin. Przypomnijmy, to lista numer 4, a pan startuje z Warszawy.
Z Warszawy. Dzień dobry Państwu.
Piotr Szumlewicz, Komitet Wyborczy Zjednoczona Lewica. Zjednoczona Lewica startuje z listy numer 6, a pana okręgiem też jest Warszawa.
Tak jest, dzień dobry.
To zastanawiające, że kiedy mówimy o systemie ochrony zdrowia, to właściwie nikt nie pozostawia tych słów samych, bo zawsze przedtem pojawia się słowo w liczbie mnogiej, można powiedzieć bardzo mnogiej, problemy systemu ochrony zdrowia. Czy dzieje się tak dlatego, że to jest tak bardzo skomplikowane, tak bardzo jednocześnie ważne dla wszystkich obywateli, samo z siebie, taka jest natura tej sfery, czy też po prostu od lat władze, politycy nie radzą sobie z tym problemem?
Wszystkie kraje mają problem ze służbą zdrowia, więc potem te problemy oczywiście są wszędzie, również w Niemczech czy Szwajcarii.
Piotr Szumlewicz.
Niemniej jednak w Polsce te problemy, bym powiedział, idą zdecydowanie za daleko. Ja przypomnę tylko, że polska konstytucja mówi o równym dostępie do służby zdrowia finansowanej ze środków publicznych. Polska na służbę zdrowia wydaje prawie najmniej ze wszystkich krajów Unii Europejskiej. Służba zdrowia jest cały czas niedofinansowana. Mamy też bardzo dziwny system, który niby jest publiczny, ale tak naprawdę jest silnie skomercjalizowany. Są poszczególne placówki, które podpisują z państwem umowę. Tymczasem w cywilizowanych, rozwiniętych krajach państwo po prostu za służbę zdrowia odpowiada. Lekarze, pielęgniarki są urzędnikami publicznymi, którzy są godnie wynagradzani. Nie ma żadnych limitów, tak jak w Polsce, tak? Że na przykład, nie wiem, USG jest limit, nie wiem, 100 na jakiś tam czas. Jak przyjdzie pacjent, to nawet jeżeli są wolne urządzenia, to pacjent często nie dostanie USG. Więc naszym zdaniem jako Zjednoczonej Lewicy i mnie też jako kandydata i też doradcy OPZZ-u trzeba by ten system radykalnie zmienić. Państwo powinno zdecydowanie przejąć odpowiedzialność za służbę zdrowia, trzeba by zwiększyć wydatki na służbę zdrowia, znieść limity. Trzeba wprowadzić również zasadę, zgodnie z którą wszyscy mamy dostęp do służby zdrowia. Wszyscy, a nie tak jak jest teraz, tylko wtedy, kiedy mamy ubezpieczenie. I generalnie rzecz biorąc iść w stronę dekomercjalizacji, odejścia od komercyjnego charakteru usług medycznych.
To teraz jest moment, w którym wypadałoby zacytować, co jest zapisane w Konstytucji. Artykuł 68. Każdy ma prawo do ochrony zdrowia. Obywatelom niezależnie od ich sytuacji materialnej władze publiczne zapewniają równy dostęp do świadczeń opieki zdrowotnej finansowanej ze środków publicznych. Oczywiście warunki i zakres udzielania tych świadczeń określa ustawa i tutaj jest już tak zwany diabeł w szczegółach. Ale myślę, że partia Korwin, znając trochę program i przekonania, ma inny pogląd na to, jak ma sytuacja wyglądać docelowo, niż ten wyrażony w Konstytucji.
No oczywiście Radykalnie inny pogląd, bo w Konstytucji można by nawet zapisać, że każdy powinien być młody, zdrowy i bogaty i oczywiście nigdy nie umierać. Można to przegłosować, dlaczego nie? Tylko że stoimy jednak w obliczu pewnych faktów, a fakty są takie, że służba zdrowia, jak każda działalność ludzka, jest przestrzenią biznesu i kosztuje. Krótko mówiąc, ludzie pracują w tej służbie zdrowia, wykonują określone świadczenia i za to biorą pieniądze i to kosztuje. I można sobie oczywiście wyobrazić taką teoretyczną sytuację, że 100% PKB jest przekazywane na służbę zdrowia, ale nawet wtedy zapewniam, żeby zabrakło na pewne usługi. Innymi słowy, trzeba to totalnie zmienić. Trzeba doprowadzić do tego, żeby ta strona działalności człowieka, tak jak każda inna, nie była regulowana przez państwo. Państwo zawsze powoduje spustoszenie, państwo zawsze powoduje bankructwo. Jak wiadomo, jeżeli państwo by zarządzało ilością piasku na Saharze, to natychmiast tego piasku by zabrakło. I wyjąć państwo ze służby zdrowia. Wtedy wszystkie usługi byłyby tańsze, dostęp do zabiegów byłby szybszy, nie byłoby takich sytuacji, że ktoś czeka 14 lat na wymianę stawu biodrowego. Nie byłoby takich sytuacji, że mamy zapisane w konstytucji, że dostęp jest niby równy, ale wiadomo, że przyjaciele pana profesora się dostaną. Jeżeli pan ordynator jest w dobrym szpitalu położniczym i ma swoje w prywatnej praktyce pacjentki, to one do dobrego państwowego szpitala się dostaną. Nie będzie tak, że tylko krewni i znajomi królika są jakby premiowani. Jeżeli ktoś zapłaci, będzie miał usługę. Teraz jest tak, że to jest system de facto jakiś paramafijny.
Problem...
Czyli mamy dwie zasadnicze pozycje, dwa zasadnicze poglądy. Z jednej strony Lewica mówi, Zjednoczona Lewica mówi, służba zdrowia dostępna dla każdego ze środków publicznych, czyli chcecie do końca wyegzekwować ten przepis konstytucyjny, a z drugiej strony partia Korwin mówi nie, to jest nierealne żądanie czy nierealny standard, wszystko powinno być prywatne i każdy powinien sobie sam
Co jest nierealne oczywiście. Każdy powinien mieć równy dostęp na rynku.
Ale można czerpać z zagranicznych przypadków.
radzić.
Najlepsze systemy służby zdrowia na świecie to są systemy praktycznie w 100% publiczne. To są m.in. kraje skandynawskie, to jest Belgia czy Holandia. Tam jest praktycznie w 100% służba zdrowia publiczna. Jeżeli chodzi o to, co pan powiedział, problem chyba polega na tym, że jeżeli mamy grypę czy anginę, możemy sobie pójść do prywatnego lekarza i on szybko załatwi nam sprawę, chociaż przypomnę, za pieniądze, na których ludzie nie stać, nawet jak pan wprowadzi konkurencję, to dla wielu ludzi leczenie anginy za 50 zł to też będzie bardzo drogo. Ale ważniejsza sprawa, i tu chciałem głównie ad vocem. Otóż leczenie raka na przykład, leczenie ciężkich chorób, które się bardzo długo leczy, jest po prostu nieopłacalne dla prywatnych placówek, dlatego że to są bardzo duże środki, to są terapie strasznie drogie wszędzie. I dlatego między innymi we wszystkich krajach rozwiniętych choroby przewlekłe leczy się w publicznych placówkach, bo w prywatnych to się po prostu nie opłaca. Pan mówi o konkurencji.
No niech pan wybacza, nawet jak pan wprowadzi te prywatne placówki, które będą się między sobą bić, która nawet oferuje troszkę niższą cenę, to i tak na leczenie raka stać będzie powiedzmy 5-10% społeczeństwa, reszta będzie umierać w cierpieniach. Nie wolno doprowadzać do sytuacji, w których segreguje się ludzi ze względu na ich zarobki, a to byłaby konsekwencja prywatyzacji służby zdrowia.
Znaczy nie ma pan racji oczywiście. Najlepszy system służby zdrowia, czyli szwajcarski system służby zdrowia jest w 100% prywatny, chociaż nie jest niefinansowany w pełni ze środków publicznych, tylko rzeczywiście jest obowiązek ubezpieczania się, ale to jest zupełnie inna sprawa.
Nieprawda, finansowany w pełni z środków publicznych. Przymusowy, finansowany przez państwo.
Ale jest zupełnie inna sprawa, czym innym przymusowe ubezpieczenie, tak jak na OC u nas na samochody, a czym innym to, co u nas się robi, czyli ściąganie ZUS-u nie wiadomo dla kogo, nie wiadomo od kogo i nie wiadomo po co. I tam jest, oprócz tego jest zupełnie prywatny system szpitali i tam przyjeżdżają ludzie na najcięższe operacje, najbardziej skomplikowane zabiegi, mają najlepszy serwis, także w Szwajcarii każdy sobie jest w stanie w tym systemie się odnaleźć.
Ale raczej nie ubodzy.
Tam nie ma takiego problemu, że ktoś nie będzie miał...
No nie, ale wszyscy mają dostęp finansowany przez państwo. To jest inny system.
Tam nie ma, nie przez państwo, ale nie przez państwo.
Państwo zleca prywatnym jednostkom i w pełni to finansuje.
Ale po co pan mówi, że przez państwo?
Nie mówcie panowie naraz, bo wtedy
No to <clears throat> ktoś sobie odłoży, to płaci. Natomiast jest sytuacja taka, że w Szwajcarii nie ma oczekiwania 14 lat na wymianę stawu biodrowego. Co więcej, tam jest system rynkowy, więc jeżeli na przykład człowiek ma przejść jakiś zabieg, to dostaje 10 ofert, tak?
Nie jest rynkowy.
Dostaje 10 ofert. Za tyle w tym szpitalu, za tyle w tym szpitalu, za tyle w tym szpitalu. A u nas państwo wszystkim się zajmuje i mówi, że wszędzie wszystko kosztuje tyle samo, co jest oczywiście bzdurą.
Najlepszy
powiedzieliśmy trochę o modelach docelowych i pan powiedział i pan. To są modele, które się od siebie mocno różnią, chociaż w jednym i w drugim chyba w jakiś sposób państwo jest obecne. Chciałam zapytać o sytuację, z którą mamy do czynienia teraz.
centralny jest w obydwu.
Nie sytuację tę idealną, do której można dążyć lub nie, tylko teraz mamy do czynienia z bardzo wieloma problemami, ustawami, które określają, jak działa system, ustawieniem tego systemu, czyli finansowania, czyli Narodowy Fundusz Zdrowia, kolejki do lekarzy, system pełen hipokryzji i korupcji polegający na chodzeniu do prywatnego lekarza w zamian za to, że potem on nas umieści w szpitalu.
Mhm.
Nie wiem, na przykład, żeby odbył się poród i tak dalej, i tak dalej. Co w pierwszej kolejności jako posłowie chcieliby panowie zgłosić, jaką nowelizację, jaką zmianę, tak żeby miało to szansę, żebyście byli w stanie przekonać resztę, że to jest niezbędne od razu.
Więc pierwsza sprawa. Przecięcie, likwidacja przecięć między publiczną i prywatną służbą zdrowia. Tak jak pani powiedziała, dzisiaj mamy korupcyjny system. Są prywatne placówki, które dostają od państwa pieniądze. Państwo refunduje tym placówkom, a po godzinach przychodzą ludzie, płacą 200 zł za wizytę i dzięki temu załatwiają sobie operację troszkę wcześniej. To jest zinstytucjonalizowana korupcja. W związku z tym naszym i moim zdaniem służba zdrowia powinna być jednoznacznie i wyłącznie publiczna. Dość tego przecięcia z prywatnymi placówkami. Prywatni lekarze nie powinni korzystać z publicznych środków, nie powinni ich wykorzystywać, żeby sobie zarabiać pieniądze. I jedna tylko uwaga odnośnie tego co pan mówił. W publicznej służbie zdrowia czasem się czeka 3 czy 4 lata. Natomiast ludzie, którzy nie mają pieniędzy czy 14 lat, proszę bardzo.
14 lat. I zdąży się umrzeć wcześniej.
A w prywatnej służbie zdrowia, jeżeli człowiek nie ma pieniędzy, to może czekać i milion lat, jeżeli nie ma pieniędzy i tak nie będzie miał tego zabiegu.
A może w ogóle nie czekać, jeżeli po prostu załatwi sobie finansowanie jakiejś fundacji, to nie ma takiego, wie pan, w Szwajcarii nikt na nic nie czeka i nie ma takiej sytuacji, żeby człowiek miał problemy.
W ogóle nie czekać i dlatego powinny być zgodnie z konstytucją dostęp do bezpłatnej służby zdrowia finansowanej ze środków publicznych i tak jak powiedziałem, wyodrębnić publiczną służbę zdrowia, a jak prywaciarz chce, to niech sam sobie prowadzi klinikę i zobaczymy, kto będzie do niego przychodził. Połowa prywatnych placówek by znikła, jakby nie żerowali ci lekarze na publicznej służbie zdrowia.
Teraz partia Korwin. Co byście zgłosili w pierwszym rzędzie, co mogłoby poprawić chociaż trochę sytuację waszym zdaniem? Czy w ogóle nie ma czegoś takiego?
Zaczęlibyśmy po prostu od prywatyzacji, dokończylibyśmy prywatyzację, która w jakiś sposób tam trwa w tej chwili, placówek służby zdrowia ze szczególnym uwzględnieniem szpitali. I puścili je na wolny rynek na tej zasadzie, że jeżeli jakiś szpital jest w deficycie i nie potrafi sobie z tym poradzić, to po prostu bankrutuje.
To tak jest właśnie.
W pierwszym okresie, nie, tak nie jest. W pierwszym okresie, w tym okresie przejściowym oczywiście musiało być zachowane finansowanie leczenia przy pomocy państwa. Natomiast docelowo oczywiście my byśmy chcieli pójść w stronę tego modelu szwajcarskiego, ale bez tego przymusowego ubezpieczenia. Raczej byśmy chcieli iść w stronę modelu amerykańskiego, tego byłego, bo teraz z kolei prezydent Obama rzeczywiście tam zmusił niemal wszystkich do płacenia już na to ubezpieczenie, ale jeszcze...
No ale co zrobić z dostępem? Bankrutuje szpital jedyny w powiecie albo 3 szpitale w województwie i co wtedy?
A jeśli można.
Ale to jest niestety klasyczne pytanie, co zrobić z głodem, kto wyprodukuje bułki, jeżeli firma z połem zniknie z rynku.
Koniec.
No, gwarantuję pani, że natychmiast się pojawi i powstaną nowe.
Nie, ale to pan powiedział, że będą bankrutować szpitale.
Usługi prywatne powstaną i biedni nie będą mieli dostępu do usług.
Bo lekarze, jeżeli bankrutuje szpital, to przecież lekarze nie umierają, ordynator nie umiera.
A może wyjechać do Szwecji?
Oprzyrządowanie nie leci na śmietnik. Po prostu trzeba to zrestrukturyzować, stworzyć z tego instytucje,
Ale jak powstaje szpital prywatny,
które są sensowne, które są rentowne i które robią lepsze usługi za mniejsze pieniądze. Jak państwo coś robi, to zawsze robi gorsze usługi i zawsze brakuje pieniędzy. Socjalista to jest klasyczny człowiek, który ogłasza bankructwo, kiedy zabraknie pieniędzy w kieszeni społeczeństwa.
To teraz pytanie.
czyli jeżeli leczenie raka kosztuje, tak?
Teraz pytanie. Jeżeli mielibyśmy z kolei dążyć do czegoś odwrotnego, czyli do pełnego zabezpieczenia dostępu do usług zdrowotnych i takiego bezpieczeństwa zdrowotnego, o którym marzą pacjenci, to zapewne wymagałoby podniesienia składki zdrowotnej, ponieważ w Polsce jest ona najniższa w Europie, jeżeli już w ogóle idziemy w tę stronę.
Czy pan sądzi, że obywatele gotowi są na płacenie kolejnej, wyższej składki bez gwarancji, że system szybko w ich perspektywie życiowej się poprawi?
Składki są częścią systemu podatkowego. Moim i naszym zdaniem jako Zjednoczonej Lewicy podatki w Polsce powinny być znacznie bardziej progresywne, to znaczy biedni powinni płacić troszkę niższe, natomiast bogaci powinni płacić o wiele wyższe. I wtedy również na służbę zdrowia ci bogaci płaciliby więcej środków. Jak chodzi tylko ad vocem, Stany Zjednoczone w tym wcześniejszym systemie były najdroższym i najmniej wydajnym systemem ze wszystkich krajów rozwiniętych w PKB. Na służbę zdrowia Amerykanie wydawali więcej niż wszystkie kraje rozwinięte, a dostęp był najbardziej ograniczony.
Wcale nie. Ale każdy może... Nie, dostęp był nieograniczony, a każdy może sobie wydać na zdrowie ile chciał, a w to były wliczone także takie terapie, które nie są koniecznie potrzebne, jak na przykład implanty piersi i tak dalej, i tak dalej, co w Stanach w niektórych, zwłaszcza kręgach, było bardzo popularne.
Takie niestety są fakty i przy okazji tylko skończę i niestety średnia wieku w Stanach Zjednoczonych i stan zdrowia był gorszy niż w większości krajów europejskich, pomimo wyższego poziomu PKB.
Ale ja bym się chciała dowiedzieć, ile powinna składka zdrowotna wynosić.
Ale wyższy niż w Polsce oczywiście.
Docelowo myślę, że 1,5% powinna być podwyższona, ale przede wszystkim trzeba by
Czyli pan Szumlewicz proponuje obniżenie pensji wszystkim Polakom.
zmienić strukturę systemu podatkowego. Składki są częścią podatków, biedni powinni płacić trochę niższe, zwiększyć trochę kwotę wolną, natomiast podwyższyć podatki dla osób najlepiej zarabiających, wprowadzić trzecią stawkę, co najmniej 40%. Tutaj w Zjednoczonej Lewicy zastanawiamy się, czy to ma być 40 czy 50. Osobiście byłbym raczej zwolennikiem 50. Bogaci powinni płacić wyższe podatki i składki zdrowotne, biedni troszkę niższe. System potrzebuje więcej pieniędzy zdrowotnych, żeby wszystkim żyło się lepiej, żebyśmy mogli dłużej żyć.
I dostatnie.
Mam teraz do obu panów pytanie, które dotyczy i publicznej ochrony zdrowia, i prywatnej, i lekarzy, którzy pracują we własnych gabinetach, i tych, którym płacimy my ze składek czy budżet państwa.
Jak u Borata.
Według Stowarzyszenia Primum Non Nocere, stowarzyszenia, które broni praw pacjenta, na 20 tysięcy popełnianych rocznie błędów lekarskich do sądu trafia jedynie 2 tysiące, a korzystny wyrok uzyskuje 2% pacjentów. To jest pytanie tak naprawdę o korporacje, o zawód, który jest jednym z kilku mocno korporacyjnych zawodów w Polsce i pewne procedury, które miałyby służyć temu, żeby nie działy się tragiczne, tragiczne błędy tak często. Polska pod tym względem no, rzeczywiście jest na jednym z ostatnich miejsc w Europie.
Tak, to jest rzecz no, zupełnie, zupełnie nie, oczywista, że prywatyzacja służby zdrowia doprowadzi do tego, że lekarze, pielęgniarki i urzędnicy medyczni przestaną być urzędnikami państwowymi de facto. A w Polsce niestety system prawa działa tak, że jeżeli staje naprzeciwko siebie w sądzie obywatel i urzędnik, to ten urzędnik zawsze wygrywa. Albo 2% ewentualnie przegrywają. Jeżeli byłyby szpitale sprywatyzowane, to zapewniam Państwa, że liczba wygranych procesów o jakiekolwiek zaniedbanie względem instytucji prywatnej byłaby znacznie, znacznie wyższa.
Ale prywatni też
Także
Też popełniają błędy
popełniają błędy i
i tam, ale już
i się wykręcają.
wygrywają.
nie, właśnie już tam jest, no proszę sobie porównać statystyki, tam jest 20 i w prywatnych wygrywają, tam jest 20% wygranych spraw.
Ci sami lekarze pracują w szpitalach prywatnych i jednostkach publicznych. Nie.
No ja znam tą statystykę, no znam to stowarzyszenie, bo nawet współpracowałem z tym stowarzyszeniem.
W każdym razie nie przed sądami lekarskimi. To jest istotne.
O tym przecież mówimy.
Nie, ale ja mówię o procesach cywilnych, natomiast to, co mówi pan Szumlewicz, to jest po prostu wniosek o to, żeby obniżyć ludziom pensję.
Przede wszystkim, jeśli można, jeszcze nie mówiłem na ten temat. Szpitali prywatnych w Polsce praktycznie nie ma, dlatego że nikogo nie stać na ich korzystanie. Nawet jakby troszkę spadły ceny i tak w większości nie byłoby stać na to.
Jest bardzo dużo.
Natomiast wracając do... Generalnie oczywiście powinny być te placówki kontrolowane, błędy powinny być ścigane. W Polsce nie jest problem, bym powiedział, z urzędnikami, że oni są jacyś źli, bo akurat w Polsce nie wiem, czy pan wie, nie wiem, czy pan wie, jeśli można, nie wiem, czy pan wie, nie wiem, czy pan wie, urzędy publiczne są znacznie bardziej kontrolowane niż jakiekolwiek firmy prywatne.
Jest problem. Policja zawsze wygrywa, lekarz zawsze wygrywa, prokurator nigdy nie był pijany, sędzia zawsze wygrywa, bo jest niezawisły.
Najwyższa Izba Kontroli na mocy ustawy kontroluje właśnie urzędy publiczne, a do prywatnych firm nie zagląda.
Ale niech mnie pan nie rozśmiesza z nikiem, no.
Skala łamania praw pracowniczych jest o wiele wyższa w firmach prywatnych niż publicznych.
Ale czy wie pan...
Ale mówmy o ochronie zdrowia. Jeszcze na koniec zostało nam 30 sekund.
I chciałem, a propos też, jak chodzi o służbę zdrowia, co tu dużo mówić, znacznie łatwiej o błąd w publicznej służbie zdrowia, dlatego że prywatna służba zdrowia zajmuje się głównie drobnymi zabiegami, a wszystkie poważne operacje są robione w publicznej służbie zdrowia, bo prywatna się nimi nie zajmuje, bo za drogie by to było.
Ale oczywiście, że w publicznej, bo jeżeli coś jest państwowe, to jest robione źle, no i dlatego tam jest znacznie łatwiej o błąd.
Tak, to niech pan sobie na przykład złoży nogę za 15 tysięcy albo leczy raka za 100
To jest zupełnie oczywista rzecz. Natomiast muszę
Obawiam się,
tysięcy.
panu wyjaśnić, że
że ten dwugłos na temat ochrony, na temat systemu ochrony zdrowia będzie trwał nie tylko jeszcze kiedy panowie wyjdą ze studia, ale i po wyborach, bo
Przestrzegajmy konstytucji.
ale nie róbmy pod pozorem konstytucji systemu lewacko-mafijnego.
problemów jest tyle, że naprawdę nie sposób ich omówić w jednej audycji przedwyborczej. Bardzo panom dziękuję. Piotr Szumlewicz, Zjednoczona Lewica i Tomasz Sommer, Partia Korwin.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam wszystkich.
A debatę przygotowała dla Państwa Zuzanna Dąbrowska. Dziękuję.
Debata dnia.